Witam serdecznie, 9 października. Jeszcze jest przed 11, ale zobaczcie, ile pyłku targają z gorczycy pszczółki. Jaki ładny widok. <clears throat> A tu mamy złodzieja. Już go nie ma. Nie jest to chwilowe, tylko cały czas non-stop dopływ pyłku. No ładnie. Tu była poddana matka. Teraz zerknę. O, odpoczywają bidulki. Z pyłkiem przyleciały. Muszą chwilę odpocząć i wejdą. Akurat daszek tu zmieniłem, była 19 albo 12 sierpnia poddana matka. Chwilę też nie czerwiła, ale już czerwi.